Igor Grobelny, tutaj wszyscy mówią cichy bohater. No nie, bardzo dobre zawody, tak bez fałszywej skromności. Gdyby te kilka piłek było w waszą stronę, na pewno MVP powędrowałoby w kierunku twojej osoby. No ale już o samym spotkaniu, no szkoda, bo niewiele zabrakło. Od razu weszliście z bardzo wysokiego C, pierwszy set, to na pewno rywal sobie zdawał sprawę, że dzisiaj nie będzie przeważ, nie będzie łatwo i tak było.
Tak, dokładnie. Dziękuję bardzo za te słowa. Dla mnie najważniejsze w tym meczu, ja nawet nie patrzyłem, szczerze mówiąc, czy my wygramy, czy przegramy. Ja po prostu bardzo chciałem, żeśmy wreszcie zaczęli grać jak drużyna, jak Zaksa, pełna energii, walczyła o każdą piłkę <clears throat> i myślę, że udało nam się to zrobić w tym meczu. Wiadomo, to jest mistrz Polski, ma znakomitych zawodników po drugiej stronie, więc łatwo wiedzieliśmy, że nie będzie. Urwać punkt Lublinowi, myślę, że można to zaliczyć jako sukces. Wiadomo, każdy z kibiców i my tak samo chcielibyśmy zacząć ten rok z wygraną, ale ja się chyba bardziej cieszę z tego, że my po prostu zaczęliśmy ten rok jak troszeczkę inna Zaksa niż te ostatnie mecze.
No właśnie, był jakiś reset, bo Rafał Szymura przed tym spotkaniem mówił, że mocno trenowaliście w tej przerwie świąteczno-noworocznej, też na siłowni, ale też chyba no, w głowie tam musieliście sobie troszeczkę poukładać, że może być lepiej i od pierwszej piłki, tak jak powiedziałeś, no to było dzisiaj widać, że wróciła stara dobra Zaksa.
Tak, dokładnie. Ten okres świąteczny ciężko przepracowaliśmy, ale myślę, że przede wszystkim bardzo fajnie, że też dostaliśmy po prostu święta wolne. Każdemu nam to pomogło, bo czasami wiadomo, można trenować, siedzieć godzinami na tej hali, trenować, nie wiem, przykładowo zagrywkę, ale przychodzi mecz, głowa nie jest w tym dobrym miejscu i to wszystko poszło jakby na marne, więc przede wszystkim chcieliśmy, żeby nasza głowa odpoczęła, zresetowała się, zmotywowała też przede wszystkim. Wiedzieliśmy, że mamy, ostatni mecz graliśmy 20 grudnia, <clears throat> czyli mieliśmy sporo czasu, żeby przygotować się na Lublin. Wiedzieliśmy, że to będzie bardzo ciężki mecz, więc już po prostu nawet na tych świętach powiedzieliśmy sobie, dobra, nie gadamy o siatkówce, nikt w domach nawet nikt nie rozmawia o siatkówce, trzeba się zresetować. I od pierwszego dnia, jak wróciliśmy, no to już był pełny fokus na siatkówce.
Przed chwilą rozmawialiśmy tutaj z Marcinem Komendą, on was bardzo chwalił od no, wszystkich zawodników Zaksy Kędzierzyn-Koźle. Czy możemy powiedzieć tak, że mimo minimalnej porażki to będzie taki trochę założycielski mecz na drugą część sezonu, że nie chcę powiedzieć, że będzie już z górki, bo mieliście swoje problemy, mam nadzieję, że to już jest przeszłość, ale no, z taką grą to tych punktów powinno być znacznie więcej w drugiej części zasadniczego sezonu.
Tak, dokładnie. No, ta pierwszą rundę byliśmy <laughs> mistrzami grania tiebreaków. Nie przeszkadza mi to, jeżeli to będzie w drugiej rundzie tak samo. Tak jak już powiedziałem na początku, ja chcę, żebyśmy po prostu każdy mecz wychodzili z pełną energią i po prostu zobaczyli, co z tego wyjdzie, bo wiem, że to nam na pewno bardzo, bardzo pomoże. Jak przebiegną te następne mecze z Bełchatowem, <clears throat> potem chyba z Jastrzębiem, no jakby nie mam łatwych meczy, tak? My pokazaliśmy, że z dołówką tabeli możemy przegrać <clears throat> i to mocno przegrać, więc wiemy, że nie ma łatwych meczy, musimy dawać z siebie maksa. Mam nadzieję właśnie, że każdy mecz zaczniemy w taki sposób, a o wynik już się nie martwię. Dla mnie najważniejsze jest po prostu, żebyśmy walczyli i się nie poddawali.
No właśnie jak z tym Bełchatowem może ta rywalizacja wyglądać, bo też jeżeli myślicie o play-offie, to tam tych punktów, no nie wiem dokładnie, ale chyba około 7 teraz jest straty do ósmej lokaty. No to trzeba punktować, nawet nie po tiebreakach, ale za komplet częściej.
Tak, dokładnie, no ale tutaj to jest jakby plusliga, tutaj każdy z każdym po prostu traci i zyskuje punkty, więc ciężko jest powiedzieć. No, jeżeli będziemy grać same tiebreaki, raz wygrywać, raz przegrywać, no to myślę, że <clears throat> spokojnie dojdziemy do tych playoffów, no bo <clears throat> przepraszam bardzo, <clears throat> gdzieś zawsze jakaś drużyna zgubi punkty albo nawet zbierze te punkty. Mam nadzieję, że my będziemy tą drużyną, która te mecze, które powinniśmy wygrać, wygra, a te mecze, które teoretycznie może być ciężko, po prostu będziemy zdobywać jakieś punkty i kraść po prostu od przeciwnika.
Dzięki serdeczne.